Dziś mam 28 lutego. Jestem sobie w takim terenie. Przeszedłem około 8 km na razie. No i chodzę sobie tutaj po tych zwalonych drzewach. Jest ciężko coś dostrzec. No ale od czasu do czasu zlustruję coś lornetką. No i tak patrzę. Wychodzę sobie na te drzewo. No i <laughs> coś tam leży. W końcu. Pierwsza świeżynka w tym sezonie, tak jest. No i co? Podchodzimy i podnosimy. Tak z 15 metrów ją zauważyłem, no ale jest pięknie ukryta. Trzeba tu przejść, byk sobie weszedł. Popatrzcie. Trzeba tu patrzeć, czy drugi gdzieś nie leży. No i tadam! Pierwsza świeżynka w sezonie. To co? Podnosimy. Piękna pieczęć. Jeszcze trochę krwi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwunastak, ale jaki krótki, a jaki zbity taki. Obstawiam tak około 2, 2 do 2,5 kila maksymalnie. Ale jest. Pierwsza świeżynka w sezonie. Jak będzie coś więcej, to dogram. Darz Bór.